Cześć, mam na imię Jarek, a mieszkam w Chinach od jedenastu lat. No, dzisiaj późno z pracy, piątek. Naprawdę długi dzień. Na autostradzie. Dzisiaj nowe B M W, nowe Lamborghini. Już chyba trzecie dzisiaj widzę. Ostatnio słyszałem um, wypowiedź kogoś w Banku Światowym, że Chiny się znajdują w grupie krajów uh, już górnego średniego dochodu. Stąd też podnoszą dochody im per capita, jak i również podatki. W tym roku nowy system podatkowy jest wprowadzany praktycznie w całych Chinach. Ogólny system podatkowy, coś takiego jak gdyby federalny system podatkowy. Dużo ludzi jest wystraszonych tym. Dużo ludzi nie jest wystraszonych. Ja tam podatki, jak, jak wszystko w życiu, trzeba się po prostu do tego przygotować i zapłacić podatki. Lepiej mieć to z głowy, niż później się mordować z nimi po urzędach. Drogi wszędzie bardzo mocno nie tyle reperują, co prostują, bo pobudowali masę stacji metra i stąd też trzeba było przesunąć masę dróg, także jak widzicie wszędzie parkany, jakieś tam zabudowania, zamieszania. Samochodów się wydaje być bardzo dużo na ulicach. Nie wiem, czym to jest spowodowane, wszak ruch jeszcze nie wrócił. Ruch po świętach wraca bardzo ślamazarnie. Przynajmniej reakcja, czy to poddostawców, czy to klientów, bardzo zwolniona jest. Wszyscy są chyba totalnie wypłukani z pieniędzy po świętach, gdyż święta nie podróżowali, więc zostało im troszeczkę więcej pieniędzy, czy to na wyjazd pociągiem, za wyjazd pociągiem, czy przelot samolotem, te pieniądze im zostały. A człowiek tak to ma ze sobą, że jak ma pieniądze, to wydaje pieniądze, także podejrzewam, że wielu wydało więcej pieniędzy niż planowało, będąc na miejscu, no bo to miasto, życie w mieście jest drogie, droższe niż na wsi. Te same pieniądze na wsi mogą dziesięć razy więcej kupić towaru na wsi. Tu przesadzam oczywiście, to jest tylko taka kwestia wypowiedzi, ale to jest fakt życia codziennego, także ci, którzy nie mogli wrócić do siebie na wieś na święta, no musieli zostać w mieście i wydać fortunę. Po godzinie ósmej wjeżdżają takie potężne ciężarówki. Ktoś się pytał, że nie widzi ciężarówek. No wpuszczają je dopiero po godzinie ósmej. I w weekendy, tak żeby nie blokowały ruchu, bo oni to mają zwyczaj tak na baranka zakręcać, robić U-turny, blokują cały ruch. Ruch w mieście to jednak jest naprawdę męczący.
O dziwo, galerie jak gdyby puste. E, nie wiem, czy to jest e, marazm poświąteczny, czy to jest po prostu ludzie oszczędnie patrzą na wydatki i na pieniądze. Zobaczymy, co będzie dalej, jak się będzie ekonomia rozwijała. Planują osiem procent wzrostu ekonomii, no i wprowadzenie coraz więcej cyfrowego juana, cyfrowej waluty jako część procentowa rozliczeń czy pensji. Także zobaczymy. System podatkowy ogólny, ogólnokrajowy będzie dobry, bo pozwoli wszystko na jednym w gruncie rzeczy rachunku rozliczać vat, nie vat i tak dalej, bez męczenia się w dodatkową biurokrację. Przed nami na ukończeniu stacja metra. Bardzo szybko ją wybudowali, bo w gruncie rzeczy, patrząc na moje filmy, na czas trwania, to jest cztery, pięć, sześć miesięcy. Za dobrą zaletą takich skrzyżowań i budowli jest, że, że nie ma kamer, także ten ruch wydaje się być, powiem wam, w miejscach, gdzie znajdują się nowe budowy, jak gdyby szybszy i płynniejszy niż w miejscach, gdzie są kamery i drogi są pięknie wybudowane i przygotowane. Ja myślę, że to jest natura ludzka. Jeśli się znajdzie możliwość ominięcia prawa, czy tam ominięcia, czy lekkiego złamania, no to się go łamie, to prawo. Te autobusy elektryczne wszędzie powprowadzali teraz. Mają fajną rzecz, wydają taki dziwny odgłos, jak ruszają, jak hamują, jak tramwaje w San Francisco. Także to taki przyjemny, czasami się aż z ciekawości oglądam i mam tak, jak nie wiem, czy to jest dobre słowo, déjà vu, déjà vu, um, że jestem w Kalifornii, także zobaczymy, co dalej. Uh, na rynkach uh, giełdowych czy na rynkach commodities nie ma nic specjalnie nowego, poza tym, że zarówno Amerykanie, jak i Chińczycy zwiększyli wydobycie metali ziem rzadkich. To jest bardzo interesujące i bardzo mm, wskazuje na to, że rozpoczęła się zdrowa konkurencja na rynkach mik- mikroprzewodników i, i, i w ogóle tej sztucznej inteligencji. To są w ogóle już takie tematy, które są na co dzień w gruncie rzeczy w mediach. Na początku z bezpośredniego blokowania się przeszło na rozwój a, chyba zdrowej konkurencji. Miejmy nadzieję, że będzie zdrowa konkurencja. Nie wiem, jak tam nowa administracja w Waszyngtonie, nie za bardzo mam czasu, żeby zajmować się tym, co oni tam wyprawiają, ale chyba z-, Złapali się za głowę, że zaczynają mieć tyły w stosunku do Chińczyków i zaczęli chyba robić zdrową konkurencję, czy walczyć o zdrową konkurencję. Jeżdżą ci dostawcy jak święte krowy. Marzy mi się, kiedy, kiedy oni to wreszcie uregulują, ten, te skutery, które są naprawdę, naprawdę niebezpieczne i naprawdę przysparzają dużo kłopotów. Widuję dużo wypadków z tymi skuterami, taksówki uderzają w nie lokalni, lokalsi, no bo wykonują bardzo niebezpieczne wolty, jeżdżą często na telefonie, jak i również e, dużo e, wykonują e, niebezpiecznych manewrów. Szukam miejsca, czasami można łatwo znaleźć miejsce, widzicie, pod prąd tutaj jedzie. W środku nocy są bardzo naprawdę niebezpieczni, gdyż nie można sobie z nimi poradzić i trzeba bardzo na nich uważać. Dzisiaj krótki post. W weekend spędzę więcej czasu, ostatnio dużo pracy, nadmiar obowiązków, zresztą jak wszędzie po świętach. Święta z jednej strony są e, błogosławieństwem, bo dają dużo wolnego czasu, a z drugiej strony są przekleństwem, bo naprawdę staje, całe Chiny stają na... O, tutaj poblokowali miejsca, tu się przytulę, nie, proszę. Tak jakieś kule pokłady. Zwykle tutaj mieliśmy miejsca do parkowania, tutaj widzę takie jakieś stalowe kule. No nic. Jadę do siebie pod blok, bo to będzie chyba naj, najwygodniej. Naprawdę, naprawdę zaczyna brakować miejsc. Naprawdę brakuje miejsc. To, co widziałem ostatnio pod naszym blokiem w święta po, poparkowali samochody, no bo ludzie nie mogli znaleźć. Pootwierali drogi przepustowe, arterie. Tak jak tutaj widzicie, to roz, roz, powiększyli to, tutaj było to na tym skrzyżowaniu mieliśmy tylko dwa pasy, teraz są już trzy albo cztery pod nowe dwa, mm, nowe dwa wejścia metra, ale generalnie powiem wam, że jeśli chodzi o parkingi, no to się naprawdę sprawa pogorszyła. Zobaczymy, jak sobie to rozwiną. To jest dosyć ciekawy problem w urbanistyce parkingi, gdyż jak wiadomo, z jednej strony trzeba zarabiać, a z drugiej strony trzeba gdzieś te samochody upychać. Ja myślę, że oni docelowo dążą do tego, żeby nie było samochodów w mieście, co jest zrozumiałe, ale z drugiej strony jak ich gospodarkę napędzają motoryzacja, elektryki i tak dalej, to gdzieś te samochody trzeba parkować, a nie ma. I stąd jest właśnie problem, um, szczególnie w dużych miastach. Ciekawe, jak rozwiążą ten problem, bo w gruncie rzeczy tutaj nie ma przedmieści, nie ma domków willowych, no dla normalnych ludzi. Jest tylko albo urbanistyka taka potężna, albo po prostu zwykłe blokowiska. Stąd też mnie bardzo interesuje, jak oni to rozwiążą. A z tego, co mówili po ostatnim tym spotkaniu partyjnym czy tam rządowym, to chcą wstrzymać napływ z prowincji do miast, a chcą rozwijać przepływ w drugą stronę, czyli dają dodatkowe punkty, dodatkowe pieniądze, dodatkowe pożyczki na życie w głębi kraju. Pamiętam pierwszy raz, jak byłem w Chinach w dwa tysiące trzecim roku w Hongkongu, a później w Pekinie, następnie w Chengdu. To ten interior nie jest naprawdę mało atrakcyjny. No, ja myślę, że następny Mercedes czy tam Porsche nie, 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 chyba nie zainteresuje już tej średniej klasy, która tutaj sobie dosyć dobrze radzi. Chyba że będą tylko przenosić produkcję. Co widuję, coraz więcej znajomych słyszę, że otwierają a to w Anhui, Hebei, Henan, w głąb dwie prowincje dalej ode mnie. Po prostu przenoszą już, już ze względu na koszta produkcyjne. Także koszta produkcyjne są męczące, nawet dla lokalsów i e, uciekają z tych podmiejskich e, stref, e, czy, czy to też wolnocłowych, czy nieopodatkowanych, uciekają do, na wieś, gdzie nie ma w ogóle praktycznie żadnych podatków, no bo tutaj zaczynają wprowadzać wszystkie podatki. Tutaj widzę, że pod blokiem u mnie też nie ma miejsca, będę musiał wjechać sobie na miejsce parkingowe. Budynki w weekendy zawsze bardzo mocno oświetlają. Stąd też dużo, dużo lepiej miasto wygląda, szczególnie oblizane deszczem, tak jak teraz. Dzisiaj już trzeci dzień pada. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Temperatura spadła z powrotem do piętnastu stopni, no to już przerażające, natomiast nie widać, żeby się to poprawiło. Mam nadzieję, że to jest chwilowe i, i... ale deszcz jest też potrzebny, no bo rolnicy i infrastruktura cała tutaj, bo w gruncie rzeczy całe południe Chin to jest jak gdyby spichlerz Chin, gdzie rośnie i ryż, i owoce, i warzywa, gdzie na północy praktycznie nic nie rośnie, poza ziemniakami, kiełbasą i wódką. A tyle na tyle. Mam na imię Jarek, a mieszkam w Chinach od trzynastu, o Boże, od trzynastu, od jedenastu lat. Natomiast w następnych odcinkach Wam pokażę nowe magazyny, perłę polskiego biznesu w Chinach i troszeczkę ciekawości. Pozdrawiam mocno, do usłyszenia.